Dzień dobry. Chciałbym Was dzisiaj zachęcić do wykonania takich ogóreczków malutkich, konserwowych z octem. <clears throat> Nadają się takie ogóreczki bardzo gdzieś na jakąś przyjęcie, grilla, imprezę. Naprawdę nie powstydzicie się za taką przystawkę, za takie ogóreczki. No naprawdę przepysznie smakują. Są takie maluteńkie. Jak się wyłoży je na salaterkę, na talerzyk, pięknie wyglądają na stole. No ale <laughs> najlepiej to one smakują. Przepis bardzo szybki, prosty. Jeśli macie ochotę dalej obejrzeć ten film i takie ogórki u siebie w domu wykonać, to serdecznie zapraszam. A więc zaczynamy. Mam 5 kg, około 5 kg maluteńkich ogóreczków. Takich akurat na konserwowe, korniszone. Także wyjdą fajne ogóreczki, takie malutkie w słoiczku. Ze świeżym koprem, chrzanem, czosnkiem, gorczycą. No i robimy. Układam w słoikach takie małe ogóreczki. No ich tu bardzo dużo wejdzie, bo to są bardzo malutkie ogóreczki, zobaczcie. Gdzieś na stół dla gości, na jakąś przyjęcie, na cokolwiek, do wszystkiego, na święta, na grilla. Nie umiem wymienić jeszcze gdzie ma zastosowanie <clears throat> takie ogóreczki. Do wódeczki, o jakieś imprezy. Zobaczcie, ile ich tutaj wchodzi. Są malutkie, taka mozolna praca. Ale zobaczcie, dwa rzędy tych ogórków wejdzie. No takich ogóreczków jeszcze małych to ja nie pamiętam, kiedy miałem. Ale jak się otworzy taki słoiczek z takimi małymi ogóreczkami, no naprawdę fajnie będą smakowały i fajnie wyglądały. No chyba tutaj starczy. Mocno dopycham, żeby te ogórki nie poszły na górę, nie wypłynęły. O, dokładnie tyle. I układam dalej w słoikach. Ogóreczki te małe, zobaczcie, w słoikach ułożone. Takie malusieńkie ogóreczki, zobaczcie. Będą chyba przepyszne. Na stół je postawić, na imprezie, tak jak mówiłem wcześniej. Do każdego jednego słoiczka daję po 2, 3 ząbki czosnku.
Ziele angielskie. Też po dwa, mogą być po trzy. Liść laurowy. Może być w całości, może być pokruszony. Do każdego słoiczka trochę gorczycy. Najpierw utykam tych łodyg trochę. Te łodygi zawsze daję, nigdy ich nie wyrzucam. Ciężko to będzie zmieścić, bo te ogórki są tak mocno upchane, malutkie. Można je dać na spód ten koper, ale ja zawsze daję na górę. Jakoś takie z przyzwyczajenia. I tak do każdego jednego słoika. Jeszcze trzy. No i teraz najważniejsze, czyli ten kwiat kopru. On daje taki największy aromat w tych słoikach. Daje go dosyć dużo. Dla mnie czosnek i koper to jest najważniejszy składnik. No i oczywiście te ogórki do ogórków. Cały zapach, aromat jest z kopru, z czosnku. Gdzie chrzanu oczywiście nie mam, to nie daję. Bez chrzanu nieraz też robiłem. Też wychodziły fajnie. Czyli dzisiaj będą bez chrzanu. Słoiki poupychane. Zobaczcie, jak to wygląda.
No i bierzemy się za zalewę. Do zalewy potrzebuję 10 takich szklanek wody. I dziesiąta szklanka octu 10% spirytusowego, 5 łyżek cukru. Ja mam takie dosyć czubate. I 3 łyżki soli. Ja mam taką kamienną, niejodowaną. Wszystko to teraz mieszam, żeby się rozpuściło. To jest zimna woda, może być przygotowana, nie musi być gorąca. Zwykła zimna woda. Zalewam słoiki praktycznie do pełna, zostawiając centymetr może od pokrywki od góry. Nie można nigdy do pełna lać. Mam nadzieję, że tej zalewy wystarczy. Jak nie, to trzeba jej dorobić. Ogórki ciasno upchane, także tej zalewy idzie troszeczkę, widzę, mniej. Zalewy akurat mi starczyło na styk. Zobaczcie, nic nie brakuje. Dokładam nowe pokrywki. Tyle jest nalane. Przykryte są ogórki. Poprawiam koper i zakręcam. Pokrywki mocno dokręcam.
Każdą jedną. Zobaczcie, jak pięknie one wyglądają. Cała góra napchana czosnkiem, koprem. Tu sobie czosnek spływa na dół. I bierzemy się za pasteryzowanie. Teraz wodę wstawiłem do garnka. Ogórki już Wam pokazałem, jak wyglądają w słoiku. Przepięknie, maluteńkie ogóreczki. Wstawiam je wszystkie do garnka. I od zagotowania będę pasteryzował równe 5 minut. Tak jak Wam wcześniej mówiłem w innych filmach, można 10, ale ja daję zawsze 5 minut ogórki konserwowe, żeby były chrupkie. A to są maluteńkie ogóreczki i nie wolno więcej dawać. Tyle wody. Pokrywka już nie przykryje i gotujemy. Woda zaczęła się gotować przed chwilą. Od zagotowania widzicie, jak się woda gotuje. Pokrywki zaczęły pęcznieć. 5 minut, nie więcej. 5 minut minęło. Zobaczcie, jaki kolor jest tych ogórków. Potem można poznać, że ogórki są dobre, takie żółtawe. Jakby były takie zielone, to znaczy, że ogórki są jeszcze do gotowania. Pokrywka twarda, wypchana. Wyciągamy. Ogórki skończone. Nie zajęło to dużo czasu, więcej takiej zabawy, bo to drobniuteńkie ogórki. Można nasypać je tam po prostu, jak popadnie, nie trzeba układać. Ja taki bardziej układam, żeby ładniej to wyglądało. Czy to ma jakieś znaczenie? Pewnie nie. No, przepis naprawdę wyśmienity. No, przepysznie one smakują. Jak ktoś lubi, powtarzam, jak ktoś lubi bardziej kwaśne te ogórki, to w przepisie jest 1,5 szklanki octu na 10 szklanek wody. Ja zmniejszam, ujmuję te pół szklanki octu, czyli daję szklankę octu na 10 szklanek wody, z tego względu, że no nie lubię takich bardzo kwaśnych, takie bardziej zrównoważone te ogórki lubię. Jeśli taki ogórki gdzieś dostaniecie, takie maluteńkie, albo w ogrodzie zerwiecie wcześniej, zobaczcie, jakie one są malusieńkie, to naprawdę zachęcam do tego przepisu. Nie musicie tych słoików robić dużo, parę tak. Zawsze gdzieś możecie je dać, postawić na stół, jak goście przyjdą na jakieś przyjęcie, na święta, na jakąś komunię, uroczystość, imieniny, urodziny. Jak przyjdą przyjaciele, no naprawdę warto. Bardzo ładnie na stole wyglądają, w salaterce, a jeszcze lepiej smakują. No naprawdę, jeszcze raz powtarzam, przepis wyśmienity. Niby może takie zwykłe ogórki konserwowe w occie, ale takie maluteńkie, no smakują szczególnie.
Wyglądają naprawdę pięknie. I zapraszam do oglądania następnych moich filmów. Dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie. Jeśli Wam się coś spodobał, któryś film, to bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli dacie komentarz, jakiś łapkę, suba. I do zobaczenia do następnego razu. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję. Cześć.